Siema, jak tam? Dawno mnie nie było. Wiem, że nikt mnie nie ogląda. Super. W każdym razie zobaczcie, ile mam skrzynek. Na stówę jeszcze tam jest zero wyświetleń pod ostatnim odcinkiem. W każdym razie, jeśli już ktoś to przeczyta, niech potem zajrzy na tego live'a, żeby zobaczyć, że to nie jest fake z tym openingiem. 69 brawlboxów dzieliłem i na tym live'ie postarajmy się nabić 50 skrzynek. Ogólnie w sumie to była ta mapka, co ma na środku taki wielki krzak, ale nie pomyślałem o tym. W każdym razie no, nabijałem ogólnie, mam też dużo, dużo, dużo słabsze rangi, patrzcie, siódma na tiku, niedawno nabiłem to, tutaj 10. Jezu, pamiętam, że kiedyś na Poco to ja tym grałem bez przerwy, a teraz to jest takie słabe. Kurde, zaplątał mi się przewód od słuchawek. Dobra. To będzie taki dość krótki stream, bo jest dość późno. Ale tam w sumie dobra, czasami.